Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam sałatkę z tuńczykiem, komosą ryżową, soczewicą i suszonymi pomidorami. Marki Marinero. Producent to firma Graal. Waga to 160 gramów. Kaloryczność to 216 kilokalorii w 100 gramach produktu, czyli cała taka puszeczka będzie miała 346 kilokalorii. Czyli całkiem nieźle jak na taką małą objętość. Do zjedzenia na zimno, najlepiej w jakiś ciepły dzień. Co my dokładnie mamy w składzie? Ryba tuńczyk 23%, komosa ryżowa czerwona, cebula marynowana, woda, olej rzepakowy, soczewica zielona, papryka żółta, papryka czerwona, fasola szparagowa zielona, teksturowane białko pszenne, kukurydza, suszone pomidory, sól, chili. Żadnych konserwantów, innego syfu. Czyli wszystko jak najbardziej w porządku. W kartoniku mamy puszeczkę, łatwo otwieralną, aluminiową. Tak to się prezentuje. Trochę tak odbiega od innych sałatek, właśnie ze względu na tą komosę ryżową. Bardzo gęsto tutaj to jest wszystko pchane. Czuć posmak ryby, chociaż na razie jej nie widzę, bo ryba jest schowana pod spodem. No i to jest takie duże kawałki, nie jest mocno rozdrobnione, czyli właśnie taką, jaką lubię, w dużych kawałkach, nie taką paciaję drobną, rozdrobnioną. Pomimo, że tamten rozdrobniony tuńczyk to jest niby sałatkowy. Ja zdecydowanie wolę taki w większych kawałkach.
No takie częściowo składniki jakby trochę może meksykańskie. Może by tą fasolę zamienić na czerwoną. Z tą komosą bardzo fajnie to smakuje. Takie drobne ziarenka, troszeczkę takie lekko może twardawe. Nie są one tak mocno rozgotowane. Całkiem nieźle smakująca sałatka. No i w sumie kalorii masz też sporo. Jak na taki posiłek na zimno, ciepły dzień, spokojnie może zastąpić jakiś ciepły posiłek, który czasami na przykład jest więcej ma pojemności, a praktycznie tyle samo wagi co tutaj. Także mała puszeczka, całkiem fajnie kaloryczna, smaczna jak dla mnie, bez konserwantów, same plusy. Warzywa bardzo dobre, mięciutkie. Powiedziałbym, że wszystkiego jest po trochu, tak w sam raz. Niby tu miało być te chili, ale raczej ja tutaj żadnej ostrości nie czuję. Może nie trzeba nawet doprawiać. Raczej to taka sałatka łagodna niż ostra. Ale według mnie całkiem smaczna. Ja taką sałatkę polecam jak najbardziej. Jak ktoś nie jadł, a chce sobie spróbować, mi akurat ona smakuje. Wiadomo, rzecz gustu, komuś innemu może to nie smakować. Mi jak najbardziej. Polecam to jak najbardziej do kupienia. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej cenie. Wszystko będzie podane pod spodem w opisie. I to tyle w dniu dzisiejszym.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.